A więc tak, dzisiaj drugi odcinek z rampy. Yy, planujemy ją przewieźć tym razem trochę dalej. Oczywiście za pomocą mojego quada, yy, Kymco M X, M X U trzysta R. Jest to chyba rocznik dwa tysiące jeden, dwa tysiące jedenasty albo dwunasty, już nie pamiętam. Ale to jest fajne, to to, że posiada hak, no, dzięki któremu będziemy mogli przewozić rampę, która ma taki dyszel zamocowany i no i jest możliwa, jest możliwe to, żeby ją przewozić. Także no co, ja wsiadam na quada, jadę do M X Ridera i nagrywamy odcinek z rampy. A więc tak, M X Rider idzie po motor. My tutaj Rampage już założony na kładąsa. No i co? Będziemy transportować. No i teraz już powolutku sobie jedziemy. Elegancko chyba. Co? Co to był za dźwięk? Ale to się boczkiem to fajnie lata.
Już na Hondzie. Jedziemy do M X Ridera. Miejsce, gdzie zostawiłem swoją, gdzie, gdzie zostawiliśmy rampę. I co? I będziemy próbowali skakać, nie? Ole dobiło. O kurde. Ale dobiło.
Ja pomyślałem, że ty tak jedziesz na tą rampę i nie skoczysz, a ty kurwa wyskoczyłeś.
Chłopie, ale mi nogi dobiło.
No.
Dobija, bo nawet jak wylatujesz z tego, to widzisz, jak tak masz kulę.
Chłopie, jak ty jak wyskakujesz, to wyglądasz, jakbyś ty leciał dziesięć metrów nad ziemią.
Poleciałeś.
Dobija troszkę. Myślę, że na, na płaskim by było lepiej.
Czekaj, bo nie widzę. O, ale wysoko. Ale nogi bolą. Jak Yama, o, jakby się Yamaha złożyła, chłopie.
O, ja mam pierwszą jeszcze. To powoli, nie tak szybko. Ty. Jeszcze gdzie?
No nie. Jeszcze trochę.
Jeszcze!
No i gdzieś tu? No i dobra.
Jeszcze!
Ale tu przecież nie będziesz już tam lądował.
Skąd wiesz?
No na pewno. No dobra.
No chłopie, jeszcze, no co ci to zależy?
Już mnie nogi bolą.
Już?
No, przecież nie będziesz lądował, chłopie, aż tak. O, to bolało. Bolało! No i co? No i wracamy z rampą. Nagraliśmy odcinek. W sumie fajnie wyszło, tylko że nie obyło się bez... Nie obyło się bez bólu. To jest ten banan. Ale ogólnie było fajnie, poskakaliśmy trochę. Jak mówię, trochę czasem zabolało, bo to jednak na płasko lądowaliśmy. Ale no cóż, no. Przynajmniej było fajnie. Trochę też zawiezie, zawieszenie ucierpiało. Ale no cóż. Tak bywa. No. To tyle.